Losy wylądowały w urnie, aby można było znowu z nich wylosować osoby, które wygrają nagrody, które zechciały oddać swój głos na produkt roku. Tutaj proszę publicznie niczego nie wyrzucać. Ja już wiem. Czwarte. Tak po kolei będziemy teraz informować, kto dostał ile głosów. Nie, oczywiście nie będę Państwa trzymać aż tak długo w niepewności. Miejsce trzecie. Eee, tak zdecydowali uczestnicy tegorocznego forum. Otrzymuje nawiewnik dwusystemowy z wytłumieniem akustycznym E X R H P Aerekowentylacja. Serdecznie gratuluję. Upewniam się, że na pewno nie robię żadnej pomyłki. To jest taki protokół. Miejsce drugie. Jak Państwo myślą? Modułowa szafa klimatyzacyjna Framedic firmy Frapol. Serdeczne gratulacje. No i najciekawszym produktem roku dwa tysiące dwunastego odebrało mi głos, więc jeszcze chwileczkę. Zostaje jednostka napowietrzająca iSmile Adaptive firmy Smile and Plan. Gratulacje. Bardzo dziękujemy. Jak już Pani tam jest, to proszę tam jeszcze rączką zamieszać i zostanie Pani naszą sierotką Marysią. Proszę tu na mnie patrzeć, na mnie, na mnie, tak. Nie, nie ma, nie ma z boku. <laughs> A żeby wszyscy mieli szansę, dobrze. Szukamy. Czy jest osoba, która, nie powiem na jaki produkt głosowała, ale nie głosowała na zwycięzcę, która posiada numer G sto sześćdziesiąt osiem. G sto sześćdziesiąt osiem, G jak Gustaw, numer sto sześćdziesiąt osiem to tyle, ile chciałabym mieć wzrostu, więc to łatwo zapamiętać. Jeżeli nie ma, to znajdziemy za chwileczkę tę osobę i podamy nazwisko i nagrodę. Będziemy musieli przesłać pocztą, jeżeli tej osoby nie ma, bo nie zmienia to faktu, że jest laureatem. Proszę znaleźć literkę G.
Jest to sto sześćdziesiąt osiem. Proszę. Jest to pan Przemysław Dąbrowski, projektant z miejscowości Prusy. Czy jest z nami pan Przemysław Dąbrowski, projektant z miejscowości Prusy? Jeżeli nie, prześlemy mu nagrodę pocztą. Myślę, że projektant się ucieszy. Bardzo dziękujemy. To jest Reknagel. I to jest D dziewięć. D jak Danuta, numer dziewięć. Więc na pewno ktoś, kto był wczoraj zarejestrowany, sądząc po numerze. Jedna z pierwszych osób, jakie dotarły wczoraj na forum. D dziewięć. Mistrz kominiarski, pan Lucjan Szpicki. Czy jest z nami pan Lucjan Szpicki? Nie ma. To też prześlemy nagrodę pocztą panu.